Gra Deliver Us The Moon z dwa tysiące dziewiętnastego roku, choć spotkała się z umiarkowanie pozytywnym przyjęciem przez krytyków, to jednak zyskała olbrzymie uznanie wśród graczy. Miłośnicy podróży kosmicznych i klimatów science fiction, w których mocniejszy akcent stawia się na naukę, dostali nietuzinkową grę przygodową pełną eksploracji Srebrnego Globu i pomysłowych puzli. Nie ma więc się co dziwić, że oczekiwania względem drugiej odsłony, mającej tym razem wysłać graczy na czerwoną planetę, nie były małe. Ja już Deliver Us Mars ukończyłem i cóż, na pewno gra oferuje więcej, ale czy lepiej w porównaniu do poprzedniej odsłony? Dowiecie się z recenzji. Startujemy.
Six, stage main engine start, main engine start, two, one, booster ignition, and liftoff of the Space Shuttle Discovery.
Choć gra Deliver Us Mars rozgrywa się dziesięć lat po wydarzeniach z pierwszej części, to jest to bezpośrednia kontynuacja, dlatego też zgodnie z zaleceniami deweloperów nie będę się zbytnio rozwodził nad samą historią, ponieważ znajomość pierwszej gry jest dość istotna, by w pełni zanurzyć się w fabułę marsjańskiej kontynuacji. Postaram się więc w telegraficznym skrócie, bez wielkich spoilerów z Deliver Us The Moon, zarysować kontekst wydarzeń. Akcja gry z dwa tysiące dziewiętnastego roku rozgrywa się w drugiej połowie dwudziestego pierwszego wieku, kiedy to ludzkość wyczerpała już niemal wszystkie surowce naturalne i boryka się z olbrzymim kryzysem energetycznym. World Space Agency, czyli taki odpowiednik NASA, odkrywa na powierzchni Księżyca złoża wysokoenergetycznego surowca o nazwie Helium. A krótko po tym na Srebrnym Globie powstaje placówka naukowa i wydobywcza, z której na Ziemię wysyłany jest strumień olbrzymiej energii. Aż do pewnego dnia, w którym błękitna planeta straciła łączność z placówką. W Deliver Us The Moon podejmowaliśmy się samotnej misji, od której powodzenia zależał los całej planety. Naszym zadaniem było zbadać przyczynę usterki oraz poznać losy zaginionej załogi. Misja, choć zakończyła się powodzeniem, to jak się okazuje jedynie przedłużyła agonię Ziemi, której los zdaje się być przesądzony. W Deliver Us Mars wcielamy się w Katie, młodą astronautkę będącą córką Isaaca Johanssona, naukowca i członka Rady Księżycowej, która wraz z załogą zniknęła dziesięć lat wcześniej z placówki na naturalnym ziemskim satelicie. Trzyosobowa rada stała za tak zwanym projektem Outwood, polegającym na ewakuowaniu pracowników bazy księżycowej na pokładzie trzech olbrzymich statków kosmicznych nazywanych Arkami. Start ten jednak nie był planowany i na Ziemi postrzegany jest jako zdrada, a miejsce pobytu oraz los uciekinierów nie był dotąd znany. Aż do roku dwa tysiące sześćdziesiątego czwartego, kiedy to do Ziemi dociera sygnał i lakoniczny komunikat z powierzchni Marsa.
Tym razem z misją zbadania sprawy i odzyskania skradzionych statków, które mają mieć olbrzymie znaczenie dla przetrwania gatunku ludzkiego, wyrusza czteroosobowa załoga, w skład w której wchodzą protagonistka Kate Johansson, jej starsza siostra Claire, znana z poprzedniej części Sarah Baker oraz jej chłopak Ryan. I tak zaczyna się pełna niebezpieczeństw przygoda, w której twórcy serwują nam nie tylko eksplorację stacji kosmicznej czy powierzchni Marsa, ale całkiem solidną porcję rodzinnych dramatów. Nasza bohaterka bowiem to dość skomplikowana osoba i w odróżnieniu od reszty członków załogi nie postrzega swojego ojca jako zdrajcy, lecz wierzy, że jego ucieczka z Księżyca była podyktowana dobrymi intencjami. Tak więc również nam, graczom, nie są do końca znane intencje młodej Kate, więc nie możemy się dziwić, że nie cieszy się ona zbyt dużym zaufaniem również wśród członków załogi, a zwłaszcza swojej siostry i Sary. Ogólnie emocjonalna historia jest solidnym fundamentem gry i szkoda, że twórcy nie pokusili się o dwa alternatywne zakończenia. Zaimplementowanie w ostatnim rozdziale możliwości podjęcia wyboru moralnego idealnie pasowałoby do opowiadanej historii i nie do końca jasnych intencji protagonistki. Dość złożony wątek fabularny jest zdecydowanie tym, co wyróżnia Deliver Us Mars na tle Deliver Us The Moon, w którym przez większość gry nie mieliśmy nawet świadomości, kim sterujemy, ani jak wygląda nasz bohater. Pierwsza część miała bardzo kameralny charakter, a środkami narracji były komunikaty przez łączność radiową, odnajdywane notatki oraz hologramy uruchamiane przez towarzyszącego nam Astrobota, jedynego towarzysza naszej wyprawy. Gra dzięki temu przesiąknięta była klimatem osamotnienia i alienacji, co budowało niepokojący nastrój, czyli jedną z największych zalet Deliver Us The Moon. W Deliver Us Mars niestety nie jest ona tak wyczuwalna, gdyż twórcy bardzo chcieli, by gra w warstwie narracyjnej była po prostu większa. Mamy skomplikowanego bohatera, którego przeszłość co jakiś czas jest nam prezentowana w retrospekcjach oraz dość dobrze nakreślone postacie poboczne, a sama Ziemia oraz los jej mieszkańców nie są już konstruktem czysto teoretycznym. Jednym z najistotniejszych środków budowania narracji stały się cutscenki, których pierwsza część była praktycznie pozbawiona. Gra oferuje więc atrybuty dużych fabularnych produkcji o przyzwoitym budżecie, ale problem w tym, że Deliver Us Mars taką produkcją nie jest. Animacje w scenkach przerywnikowych są dyskusyjnej urody, a twarze postaci po prostu brzydkie, o mimice już nie wspominając. Pozorny krok naprzód, który wykonali twórcy, tak naprawdę zamiast wnieść grę na wyższy poziom wizualnych doznań i szeroko pojętego rozmachu, przygniótł ją archaicznością wykonania. Poprzednia część doskonale maskowała te problemy, gdyż bohaterów pobocznych mogliśmy co najwyżej usłyszeć, a nasza postać przez całą grę nie zdejmowała hełmu.
I gdy już w drugiej części przebrniemy przez początkowe filmowe animacje oraz retrospekcje i wciśniemy się w skafander, by wyruszyć na podbój Marsa, przypomnimy sobie, że holenderskie studio cztery lata temu zrobiło ładną grę. Deliver Us Mars również potrafi być taką. Fragmenty, w których spacerujemy w kosmosie, przemieszczamy się w stanie nieważkości po stacji, czy też eksplorujemy czerwoną planetę, potrafią zapierać dech w piersiach i wyglądają niekiedy fenomenalnie. W warstwie wizualnej wyszło rewelacyjnie wszystko to, czym zachwycała pierwsza część i tylko to. W kwestii rozgrywki wciąż mamy do czynienia z grą eksploracyjną z zagadkami logicznymi, ale i tu twórcy postanowili się wykazać, dodając odrobinę elementów zręcznościowych. Otrzymujemy wymagające precyzji skakanie po platformach oraz wspinaczkę za pomocą czekanów. I w obu tych dyscyplinach o śmierć nie jest trudno. Wspinaczka to dość ciekawie zaprojektowana mechanika wymagająca synchronizacji oraz precyzyjnego wycelowania narzędzia przed jego wbiciem w ścianę. Sam pomysł na wprowadzenie tej mechaniki uważam za całkiem udany, ale niektóre jej elementy, jak przeskakiwanie na równoległą ścianę, należałoby odrobinę dopracować. Kolejną umiejętnością naszej bohaterki jest przecinanie różnych metalowych elementów za pomocą wbudowanego w skafander lasera. W sumie nie wiem, czy brzmi to ciekawie, ale na pewno takie nie jest, ponieważ twórcy oferują nam dość ograniczone spektrum wykorzystywania tego narzędzia. Sama eksploracja sprawia jednak sporo frajdy i gra oferuje całą gamę zalet kosmicznych podróży. Poruszanie się w stanie nieważkości, czy to na stacji, czy w przestrzeni kosmicznej, jest świetnie zaprojektowane. I podobnie jak w poprzedniej części, mamy wówczas możliwość przełączania się na tryb kamery pierwszoosobowej lub trzecioosobowej. Na powierzchni Ziemi czy Marsa niestety takiego wyboru już nie mamy i cała rozgrywka odbywa się w perspektywie trzecioosobowej. W kontekście puzli Deliver Us Mars zaskoczy nas dość świeżym pomysłem, ale z czasem potrafi zmęczyć jego recyklingiem. Praktycznie każda zagadka polega na umiejętnym wykorzystaniu strumieni energii, które wycelowane w odpowiednie panele najczęściej otwierają drzwi do kolejnej lokacji. Z czasem otrzymujemy dodatkowe komponenty urozmaicające zabawę, jak panele rozszczepiające wiązkę energii czy zmniejszające jej siłę. Ale to nie zmienia faktu, że praktycznie celem każdej zagadki jest włączenie zasilania konkretnego obiektu. To jednak nie jest tak, że puzzle w Deliver Us Mars są strasznie nudne i źle zaprojektowane. Wręcz przeciwnie, rozwiązywanie ich sprawiało mi sporo frajdy. Ale jednak Deliver Us The Moon oferowało w tym aspekcie więcej różnorodności.
No i nie można zapomnieć o Astrobocie, czyli kulistym jednookim robocie będącym kompanem podróży każdego szanującego się astronauty. Twórcy postanowili nie wprowadzać modyfikacji w jego działaniu i podobnie jak w poprzedniej części Astrobot Ayla pozwala nam uruchomić strzępy przeszłości porozrzucane po marsjańskich obiektach w formie hologramów. To jednak nie wszystko. W każdej chwili możemy odpocząć od Kate i pobuszować w kanałach wentylacyjnych, by podsłuchać czyjąś rozmowę, czy też dostać się do zamkniętych pomieszczeń. Jest to wciąż ciekawy i świeży element gameplayu, który znacznie go urozmaica.
Look, I'm the only one that can work the stream point, and you need to go and help Sarah.
It's too dangerous.
I'll be fine.
Just be careful.
I will.
Omawiając zalety Deliver Us Mars, podobnie jak w przypadku Deliver Us The Moon, nie sposób nie wspomnieć o oprawie dźwiękowej. Aktorstwo głosowe stoi na wysokim poziomie, dzięki czemu nieurodziwe postacie z filmowych scenek otrzymują odrobinę autentyczności. Jeśli chodzi o muzykę, ponownie jest oszczędnie, ale i pięknie. Znaczna część eksploracji odbywa się jedynie przy akompaniamencie dźwięków powierzchni Marsa, czy maszyn i aparatury działającej we wnętrzu obiektów. Odpowiedzialny za soundtrack nagradzany kompozytor Sander Van Zanten doskonale potrafi budować klimat i z wyczuciem wprowadza w trakcie rozgrywki mniej lub bardziej intensywne kompozycje symfoniczne. Zapewne żadna z nich nie zapadnie wam jakoś mocno w pamięć, ale nie traktujcie tej uwagi jako wady. Wręcz przeciwnie, muzyka i obraz tworzą w grze jeden zwarty organizm, dzięki czemu nie przegapimy żadnych epickich i ważnych momentów. Niestety w Deliver Us Mars nie brakuje różnego rodzaju błędów. Bardziej rozbudowana fabuła i nakreślone relacje bohaterów stwarzają ryzyko potknięcia się autorów w kwestii logiki czy też braku autentyczności. W grze podróż na Marsa wydawała się trwać zaledwie chwilę i twórcy nawet nie próbowali uwiarygodnić, że lot na czerwoną planetę musiał zająć co najmniej kilka miesięcy. Innym razem bohaterka nurkuje w wodzie w podtopionym kompleksie marsjańskim, a po wypłynięciu na powierzchnię narzeka na jej temperaturę. Serio, Kate? Przed chwilą w tym samym skafandrze spacerowałaś po skąpanej w zimowym krajobrazie powierzchni Marsa, czyli na oko w minus stu dwudziestu stopniach Celsjusza. Nie wiem jak was, ale mnie takie drobiazgi strasznie wytrącają z imersji. Nie brakuje też błędów technicznych. Postać potrafi na amen zablokować się w jakimś elemencie stacji i konieczne jest ponowne uruchomienie gry. Miałem też problem z załączeniem się puzli, których przejście jest konieczne do odszyfrowania hologramu. Problem został rozwiązany, a jakże, po ponownym uruchomieniu tytułu. Optymalizacja także nas nie rozpieszcza i gra na Xbox Series X potrafi niekiedy ostro przyciąć. I co warto tutaj nadmienić, z tym samym problemem do tej pory boryka się Deliver Us The Moon i to niezależnie od generacji konsoli czy specyfikacji komputera. Problem więc zdaje się leżeć w samych twórcach, którzy do tej pory nie potrafią uporać się z własnymi ograniczeniami.
I to chyba jest największy problem Deliver Us Mars. Studio KeokeN Interactive miało ambicje stworzyć grę większą i lepszą od poprzedniej części, ale zabrakło do tego środków i umiejętności. Nowe elementy nieco odstają jakością wykonania od mocnych stron, za które gracze pokochali Deliver Us The Moon, a jednocześnie Deliver Us Mars trapią te same problemy, co poprzednią część. Jednak czy jest to gra zła? Absolutnie nie i pomimo mojego narzekania jest zdecydowanie warta swojej niewygórowanej ceny. Tytuł oferuje bowiem trzymającą w napięciu historię oraz parę fajnych mechanik, którymi przez te kilka godzin nie zdążymy się znudzić. A wisienką na tym kosmicznym torcie są przepiękne marsjańskie widoki. Fani poprzedniej części powinni koniecznie zagrać, a wszyscy inni mogą dać szansę przy ewentualnej promocji czy trafieniu do usługi abonamentowej. Ocena końcowa siedem na dziesięć. To już wszystko na dzisiaj. Jeśli podobał Ci się materiał, to zostaw łapkę w górę. Nie zapomnij o subskrypcji i kliknięciu w dzwoneczek. Do usłyszenia. Cześć!